Cześć! W tym nagraniu chciałbym omówić splot szyjny oraz pień współczulny. Zagadnienia związane z układem nerwowym, uzupełniające wykłady z zakresu nerwów czaszkowych, z którymi być może już zdążyłeś się zapoznać. Splot szyjny jest pierwszym z czterech struktur utworzonych z gałęzi przednich nerwów rdzeniowych. Reszta, czyli sploty ramienny, lędźwiowy i krzyżowy, opisuję w wykładach na temat kończyn. Zanim zapoznasz się z tym nagraniem, najpierw proponuję nauczyć się mięśni szyi. Wtedy wiedza, którą za chwilę zaprezentuję, będzie dla Ciebie smacznym deserkiem. Zacznijmy od ogółu. Splot szyjny, czyli po angielsku cervical plexus, jest to wymieszanie gałęzi przednich nerwów rdzeniowych od C1 do C4. Po lewej stronie slajdu zamieściłem schemat tegoż splotu. Widzimy tutaj wspomniane gałęzie, które ulegają bardzo różnym przetasowaniom. Już za niedługo będziemy identyfikować owe połączenia. Nerwy C5 i C6 współtworzą kolejny splot, splot ramienny. Z kolei po stronie prawej mamy rycinę z widokiem od boku na szyję. Oznaczyłem lokalizację omawianej struktury na pomarańczowo. W skład splotu szyjnego będą wchodzić nerwy skórne oraz gałęzie mięśniowe krótkie i długie. W takim razie przejdziemy do omówienia poszczególnych odgałęzień. Zaczniemy od grupy nerwów skórnych. Po lewej stronie umieściłem rycinę z widokiem na szyję od boku, gdzie autor świetnie ukazał opisywane struktury. Nerwy skórne splotu szyjnego wychodzą na powierzchnię w tak zwanym punkcie Erba. Znajduje się on mniej więcej na poziomie C3 przy tylnej krawędzi mięśnia mostkowo-obojczykowo-sutkowego, tak jak to wskazałem na rycinie. Nerwy skórne będę wymieniał w kierunku odwrotnym do ruchu wskazówek zegara. Jak zobaczysz, struktury te rozchodzą się wachlarzowato.
Pierwszy z nich to nerw potyliczny mniejszy, Lesser Occipital Nerve. Oznaczyłem go także na znanym nam schemacie splotu szyjnego, gdzie widać, iż pochodzi z poziomów C2, C3. Natomiast po stronie lewej możemy zaobserwować, iż nerw ten kieruje się ku górze wzdłuż tylnego brzegu mięśnia mostkowo-obojczykowo-sutkowego. Ostatecznie zaopatruje czuciowo skórę okolicy potylicznej i skroniowej. Jak pewnie się domyślasz, istnieje także nerw potyliczny większy, który zaopatruje mięśnie karku, ale powiemy o nim przy innej okazji. Idziemy dalej. Tym strukturom, z którymi już się zapoznaliśmy, będę zostawiał kolor szary. Natomiast kolejnym odgałęzieniem splotu szyjnego będzie nerw uszny wielki, Great Auricular Nerve. Sama nazwa mówi bardzo wiele. Tak jak ukazuje to rycina, zmierza on w kierunku małżowiny usznej, a zatem tak jakby przecina mięsień mostkowo-obojczykowo-sutkowy. Ostatecznie zaopatruje czuciowo skórę małżowiny usznej oraz skórę położoną do przodu i do tyłu od niej. Podążamy dalej zgodnie z odwrotnym ruchem wskazówek zegara. Kolejna struktura to nerw poprzeczny szyi, Transverse Cervical Nerve. Jego nazwa bardzo dużo mówi nam o przebiegu, gdyż rzeczywiście kieruje się poprzecznie w stosunku do mięśnia mostkowo-obojczykowo-sutkowego, by znaleźć się w trójkącie tętnicy szyjnej. O trójkątach szyi opowiadam w odrębnym wykładzie na temat topografii szyi i warto się z nim zapoznać. Akurat w przypadku trójkąta tętnicy szyjnej jego bocznym ograniczeniem jest przyśrodkowy brzeg mięśnia mostkowo-obojczykowo-sutkowego. Ostatecznie nerw poprzeczny szyi dochodzi do skóry nad- i podgnykowej szyi. Pozostańmy jeszcze na chwilę przy nerwie poprzecznym szyi, Transverse Cervical Nerve. Chciałbym, abyś zwrócił uwagę na pewne połączenie. Możemy je zauważyć na rycinie po lewej stronie. Oznaczyłem je na pomarańczowo. Ze względu na lokalizację i kształt wspomnianą strukturę nazywamy pętlą szyjną powierzchowną, Superficial Cervical Ansa.
Natomiast pytanie, jaki jest sens tejże anastomozy?
Cześć! Dzięki za obejrzenie mojego filmiku. Jeśli jesteś zainteresowany wykładami z anatomii, to zapraszam Cię na moją platformę szkołaanatomii.pl. Znajdziesz tam pełne wersje wideo wykładów. Omawiam każde zagadnienie, odnosząc się do konkretnych rycin, a terminy anatomiczne tłumaczę także na język angielski. Na platformie znajdziesz także 1000 pytań testowych podzielonych tematycznie, które są dostępne w trzech wersjach językowych: polski, łacina i angielski. Jeśli chcesz otrzymywać cyklicznie dawki wiedzy, to zasubskrybuj mój kanał i zapisz się na newsletter. Dzielę się każdym nowym nagraniem, które publikuję na platformie, a co piąty wykład masz dostępny w pełnej wersji na YouTube. Linki znajdziesz w opisie filmu. Dziękuję Ci bardzo za uwagę i do zobaczenia. Szkoła Anatomii, Maciej Haberka.